No need to fight tonight, tonight.
Hejka, hejka, z tej strony Korcia, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam Was w The Sims 4, w NotSoBerry. Tak, witam Was w drugim odcinku tego wyzwania i chciałam Wam na wstępie od razu podziękować za takie fajne przyjęcie nowej serii. Widziałam, że się cieszycie, że jesteście ciekawi, że Wam się podoba simka i domek i wszystko, także bardzo, bardzo mi miło i mam nadzieję, że będziecie trwać ze mną w tym wyzwaniu, że będziecie oglądać, także łapka w górę, jeżeli się cieszycie na drugi odcinek. <laughs> No i subskrybujcie kanał też, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Zapraszam też na mojego Instagrama, tam Was na bieżąco informuję o tym, jakie odcinki, kiedy odcinki, czy będzie odcinek, czy nie będzie i też informuję Was o live'ie. W tym tygodniu live mam nadzieję, że się uda zrobić w piątek, ponieważ jak wiecie, wychodzi nowy dodatek do Simsów, więc może nam się uda coś tam popodglądać. <laughs> Więc tak, słuchajcie. Jak widzicie, nasz domek troszeczkę przeszedł małą zmianę, a raczej taką zmianę bardziej dekoracyjną. Mamy tutaj zimę, więc postanowiłam już tak świątecznie przydekorować troszeczkę domek i taki już zrobić klimacik świąteczny. W sumie z jednej strony też już tak u nas w tym świecie prawdziwym trochę świąteczny klimat zaczyna się pojawiać. Już reklamy świąteczne są, dajcie znać, czy wy też widzieliście już świąteczne reklamy. <laughs> I tak, przyozdobiliśmy troszeczkę tutaj płotek, przyozdobiliśmy troszeczkę domek. No i oczywiście w środku też już mamy choinkę, więc stoi nasza choinka i czeka na święta i babcia Mroza. I tak poza tym ze zmian to jeszcze zrobiłam taką drewnianą podłogę, bo w ostatnim odcinku, jak wam pokazywałam, podłoga była biała, a teraz dałam taką drewnianą, więc nie wiem, cofnijcie sobie do poprzedniego odcinka i dajcie mi znać, która lepsza. Czy lepiej wygląda z drewnianą podłogą, czy z białą? Mi się wydaje, że z tą, więc możecie dać mi znać. No i co? Plany na dzisiejszy odcinek mamy takie, że chciałabym dzisiaj, żeby nasz Imri się nam oświadczył, żeby się naszej Ari oświadczył. I w ogóle dziękuję, że napisaliście mi, że źle napisałam nazwisko <laughs> Ari, bo napisałam Bule zamiast Blue, więc Aria Blue, Bule jest, a nie Blue. Zmienię jej to właśnie, muszę jej zmienić, ale to zaraz wejdę do kas i jej to zmienię. <laughs> Więc dzięki za czujność. Dobra, Imri, wiesz co, ty skorzystaj, a potem sobie zjesz jakieś tam resztki. Aria przygotowała ostatnio coś do żarcia. Ona jeszcze sobie śpi, ale w sumie ona jest wyspana, więc tak w sumie to nie musi już jeść. O, może opróżnić ten ekspres do kawy i może też sobie wziąć resztki. Ogólnie trochę się obawiam, bo cały czas mamy to włączone. Może po prostu to wyłączymy, bo naprawdę tutaj mogą przyjść nam takie rachunki później, <laughs> że nie będziemy wiedzieli, O, jak to spłacić? Dobra, Imri. Imri, ty myjesz ręce i idziesz jeść. Super. Ogólnie z nimi przegrałam jeden dzień i dzisiaj mamy sobotę, o jak ładnie, czyli weekend zaczęliśmy. Aria, ty też masz wolne, o, ty też masz dzisiaj wolne, więc super. Cały dzień sobie spędzą razem, spędzimy sobie razem z nimi i po prostu wybierzemy się. Postawiłam kilka fajnych parcel publicznych w Newcrest oczywiście, bo Newcrest to taki <laughs> zawsze jest fajna przestrzeń, gdzie można sobie poustawiać różne fajne parcele publiczne, więc troszeczkę ich postawiłam, więc chciałabym, żebyśmy jedną na pewno odwiedzili. Mam nadzieję, że będzie śnieg. Ale tak sobie skoczymy po takich różnych parcelach, no i oni pospędzają sobie trochę czasu razem i właśnie Imri się oświadczy. Barabara z Simem o imieniu Imri. Matko Bosko, jakie pragnienia, ten chce w krzakach. Ale to już mogę mu usunąć, bo wiem, że ten krzak jest niefunkcjonalny. On tutaj jest zastawiony różnymi rzeczami, więc już darujmy sobie takie wybryki. Dobra, gdzie ty śpisz? A, ty śpisz na kanapie. Dobra, przestraszyłam się, że śpi gdzieś tutaj w krzakach na śniegu, a raczej pod. Dobra. Słuchajcie, zobaczmy, czy oni tutaj wszystko mają ok. Aria, w sumie mają wszystko ładnie, tylko tak o 7:30 od razu lecieć gdzieś nie wiadomo w świat. To może niekoniecznie. Patrzcie w ogóle, jakie tutaj my mamy ładnie, taką przystań tu mamy, ale nie możemy na nią wejść. Szkoda. Fajnie było, żeby to jakieś było dołowisko, ale tutaj mamy jakieś rzeczy. Chociaż może z tej strony coś, ale chyba nic zbytnio. W ogóle ładne to miasteczko jest zimą, zimą, zimą. Dobra, więc tak, więc ja bym tutaj chciała się zaręczyć. Nasza Aria w sumie mogliby się trochę sobą zająć na razie w dzień. Ona do szkoły, do pracy potrzebuje ćwiczenia umiejętności literackich, ale wiem, że też potrzebuje gotowania, potrzebuje fotografii i potrzebuje wychowania dzieci. <laughs> Wychowania dzieci potrzebuje. Wiesz co, idź troszeczkę jeszcze poćwicz umiejętności literackie. Ja tutaj z nią pisałam jakiś felieton, czy tam coś do pracy. Czekajcie, gdzie to? Nie, gdzie jest ta? O tu. I ona tutaj właśnie jak pisze te felietony, to coś tam wyskoczyło o sławie. Na drodze do sławy, czy coś takiego. Imri, co ty robisz? Robisz kawę? Poczekaj, aż zaparzy się kawa. No dobra, skoro masz taką zachciankę, no to sobie proszę ciebie, ja ci nie bronię, wiesz, możesz sobie tutaj poużywać troszeczkę rzeczy. Dobra, ona niech trochę poćwiczy, żeby tu jej się do pracy spełniło. A ty, Imri, możesz sobie pobiegać. O, czemu nie? Bo nie wiem, po co ci ta kawa. Dopiero wstałeś. <laughs> Okej, słuchajcie, jesteśmy w spa. Przyszliśmy sobie tak tutaj do spa. No i jest słabo, bo tak jak myślałam, nie ma śniegu w Newcrest. <laughs> Trochę jest smutek. Tutaj właśnie pokażę wam rzeczy, które postawiłam sobie. Postawiłam tutaj taką fajną kawiarnię. Też odwiedzimy któregoś razu. Postawiłam tutaj taki klub nocny, że jakby chcieli sobie, wiecie, iść potańczyć. Postawiłam właśnie to spa i postawiłam właśnie tutaj taki fajny park. Tutaj są łyżwy, wiecie, taki klimat świąteczny, gorąca czekolada i tak dalej. No ale chciałabym jednak, żeby ten śnieg był, więc nie wiem, czy nie przestawię tego po prostu do tego naszego miasteczka, gdzieś tam to, wiecie, wtrącę.
żeby było u nas w miasteczku, bo tam przynajmniej ten śnieg jest, a jak widzicie tutaj, no niestety jest ciepło, <laughs> więc jednak przestawię to, bo chciałam właśnie, już zdradzę Wam teraz, żeby Imri oświadczył się jej tutaj. Przyjdą, wiecie, sobie na łyżwy, tak świątecznie, ładnie, wypiją gorącą czekoladę. No i tu się oświadczymy, więc ja to przeniosę, ale na razie jak już przyszliśmy do spa, bo właśnie Imri zaproponował naszej Ari, żeby sobie przyszli się odprężyć i jesteśmy w spa, które oczywiście też pobrałam z galerii. I tu patrzę, że jest nawet joga, można sobie poćwiczyć, jakieś masaże, a na górze jest ogólnie siłownia, więc fajnie, fajnie to jest zrobione. Dobra, ona się przebrała, on się przebrał. Dobra, chodźcie trochę do sauny, wiecie, posaunujecie się trochę we dwoje, odpręż się razem. Wiecie, pospędzają trochę tego wolnego czasu razem, a właśnie chciała, żeby oni poszli wieczorem do tej, na te łyżwy. O, tutaj nawet bar mamy, możemy sobie drinka wypić. O, przyszła pani czarownica, <laughs> czarodziejka. O, patrzcie, jak fajnie. Dobra, weźcie trochę się tutaj ten, proszę bardzo, doświadczenia różne, połapcie. Tu mamy prysznicę, możemy się kąpać błotną, kąpiel wziąć. Też, o nie, ktoś nam wszedł, dobra, wyszedł. Uda się? O, uda się, dobra. <laughs> Myślałam, że jak ona weszła, to... Okej. Coś słabo tej pary, jakoś mało tej pary moim zdaniem. <laughs> Coś słabiutko, słabiutko, żeście zaparowali, słabiutko. Dobra, tu jest też bar. Co niby tu mogli? Może w sumie wyślemy ich na taki, powiedzmy, masaż dla par, czyli tutaj, bo tutaj są takie dwa te, więc poddaj się masażowi. Jeju, drogie te masaże w sumie, co nie? Poddaj się masażowi z kwiatów lotosu. No dobra, może być kwiat lotosu. Tej pani na przykład. Oj, ta pani nie stoi tutaj, no ale dobra. A ty poddaj się masażowi. Aromaterapia. Może tym. I od tej pani, żeby się tylko zamieniły i tam nie musiały przy ten. Usiądźcie razem, usiądźcie razem. Dobra, chodźcie trochę się... <laughs> Oj, jaja, co teraz są? Proszę, zakochańce. Aria bez rzęs, ale co tam? No idź na masaż, idź na masaż, nie musisz już się saunować, idź na masaż. I on też idzie na masaż. A to jakaś pani paparazzi, co to jakaś gwiazda jest? Ej, jakaś gwiazda przyszła, prawdziwa w dodatku. I tu druga nie, tutaj super gwiazda, to nie prawdziwa, to tylko super. Dobra, Aria, dawaj. Poszła się tam masować, na co czekasz?
Już twój facet poszedł. I tu widzisz, jakaś pani będzie go masować, a tutaj się o... Będzie już... A, poddaj się, dobra. O, dobra, ona też idzie. O, widzicie, jak pięknie. Ojej, Aria tak niepięknie. Niepięknie, Ario, niepięknie. Widzieliście, co ona zrobiła? A, patrzcie, te gwiazdy to przyszły na ten... Na jogę. Wow. To są prawdziwe gwiazdy, słuchajcie. Dobra, nasze gwiazdy się masują i jak się wymasują, to ja właśnie wyślę ich chyba do domu i przeniosę nasz tutaj ten iście taki świąteczny klimat do naszego miasteczka i pójdziemy sobie wtedy wieczorkiem na łyżwy i będzie tak super. Jak ona ładnie wygląda bez makijażu, nie? Tutaj na tej miniaturce tak patrzę i bardzo fajnie. O, już naszego Imriego pani wymasowała. I on idzie się przebrać w szlafrok. <laughs> Nie, już może się nie przebieraj w szlafrok. Myślę, że wiecie co, wróćcie sobie powoli do domu. Tylko jeszcze Aria się wymasuje do końca i wróćcie sobie do domku. Tak myślę, że czas trochę uczyć Arię tego fotografowania. I właśnie ona już wcześniej miała ten aparat, bo jej kupiłam właśnie jak robiłam im domek. Ale też myślę, żeby właśnie chyba kupić, wiecie co, książki chyba są, gdzie możemy uczyć się umiejętności. Może będzie troszeczkę, wiecie co, sprawniej, bo tak tych zdjęć to chyba będziemy musieli troszeczkę naklikać. O, możemy zrobić albo choince, bo Tao się odwrócił do nas tyłkiem, więc zróbmy tak ładnie choince zdjęcie, o. Bo nie wiem, ile tych zdjęć byśmy musieli naklikać, <laughs> żeby ona nauczyła się umiejętności. Ogólnie te zdjęcia to będziemy sprzedawać, bo one są nam do niczego niepotrzebne. I tak, czy ja mam tutaj półkę z książkami? Tu chyba miałam... To jest chyba jako półka z książkami, tak. Kup książki właśnie. Ja muszę zobaczyć, czy mamy w ogóle taką książkę jak uczenie się fotografii. Czekajcie. Umiejętność, archeologia to niekoniecznie. O, chyba nie, bo mamy fitness, a nie mamy gitara, gotowanie, gry, komedia, logika, majsterkowanie, malowanie, miksologia, nauki kosmiczne, ogrodnictwo, pianino. Układanie kompozycji kwiatowych nawet jest. Czyli nie mamy nic o fotografowaniu, jeżeli chodzi o fotografowanie. Kurde, to strasznie ciężko będzie zdobyć. Ale nie wiem, czy fotografii ogólnie nie ma. Mamy już pierwszy poziom. Chyba, nie wiem, czy jest 10 poziomów fotografowania, czy 5. Co? Dajcie znać. Wrzuć zwierzaka na Instagram. O, Tao, możemy zrobić mu zdjęcie. Dawaj. Wow, jaki słodziak. <laughs> Patrzcie go. Czekajcie. Takie zdjęcie nawet sobie będziemy mogli gdzieś powiesić. No. <laughs> A tu możemy... A, możemy przekręcać, ale... O, tak.
<laughs> Tao, Tao, fajny Tao, dobra. Pokaż, jakie masz tutaj. Ej, 4, a tu 10, pokaż. Pokaż, pokaż. Musimy sobie zrobić taką ścianę, na której będziemy wieszać nasze zdjęcia, chociaż to zdjęcie jest takie duże. Ja nie wiem. O, tu mamy ścianę wolną. Czekajcie, tylko że tu trochę ciemno jest. Dodaj ramkę, srebrna. No i dobra, i śliczny Tao. Czy możemy tutaj coś sprzedaj do publikacji? Aha, dobra, czyli na przykład te możemy wyślij na Instagram. Dobra, dawaj. Będziesz trochę sławna, powiedzmy. Będziesz sławna z robienia zdjęć. O, skoro musisz się nauczyć, to może właśnie. Piękne zdjęcie, po prostu idealne. Aria zdobyła 20 obserwujących i ma ich teraz łącznie 20. <laughs> Ale patrzcie, jakie ładne zdjęcie tego Tao. Nie, nie będziemy sprzedawać, ale te możemy sprzedać do publikacji, ale tylko za 10, a te za 15. No dobra, sprzedaliśmy. Ale tutaj mamy ładnego Tao. Foteczkę. W sumie chyba tych foteczek będziemy mieli w tej generacji sporo, skoro ona musi się fotografowania nauczyć. No ale myślę, że też to będzie trochę ciężkie. Dajcie mi znać, czy możemy się uczyć fotografowania jakoś inaczej, oprócz robienia zdjęć, czy to tylko z robieniem zdjęć możemy zdobyć ten punkt. Okej, jesteśmy tutaj w tym parku, właśnie tutaj już jest fajnie, świątecznie, leci świąteczna muzyka, jest ogólnie, no, fejosko. Trochę już też się powoli ściemnia, więc zaraz będziemy tutaj przystępywać do akcji, że tak powiem. Ale póki co jeżdżą sobie <laughs> na łyżwach, chociaż do końca im to troszeczkę jeszcze nie wychodzi, jak widzicie. Są też troszeczkę głodni. Ja chciałam zobaczyć, co jest w tych budkach, ale w tych budkach jest chyba bezdomna pani. Tutaj można sobie posiedzieć, tu można opalenisko rozpalić, a tu są po prostu toalety. Jednak i tak jest to bardzo fajnie zrobione, chociaż podejrzewam, że pewnie gdzieś tu niedaleko jakieś takie łyżwy są, które są tak jakby postawione, wiecie, z automatu? Nie wiem, jak to powiedzieć. Ale no. Oni sobie jeżdżą na łyżwach. Tutaj zaraz można sobie zamówić jedzenie, więc Aria chyba sobie coś zamówi, bo ona jest głodna ogólnie. O, pizzę pepperoni. Myślę, że to fajny pomysł. O, i on też jest głodny, więc zamów jedzenie. Ty zamów sobie na przykład curry na rozgrzanie, takie ostre curry. I tak, oni sobie zjedzą, potem może wezmą jeszcze sobie po jakimś tym...
Habinka Quib.
Czemu ty masz takie buty? Ja chyba ci takich butów nie dawałam. O właśnie. <laughs> No właśnie, takie to pewnie dałam, ale takich innych to nie. Dobra, Aria, zjedz sobie, a Imri sobie zjecie ogólnie. Ario, możesz sobie usiąść w sumie. Czemu nie? Usiądźcie, zjedzcie ładnie. Ty też usiądź.
<gasps> Wow! Imri nie przywykł do jedzenia pikantnych potraw. To przywyknie już. Nie stresujmy się. Tutaj ktoś się huśda. No patrzcie, jak tu jest pięknie, czyż nie? <laughs> Bardzo ładnie. Dobra. I potem możecie sobie zamówić napój. Gorące kakao. O, tak, to też bym wypiła. Gorące kakao. Poproszę sobie zamówić. <laughs> Poproszę sobie zamówić. Zamówcie sobie gorące kakao, wypijcie sobie w taki śnieżny dzionek. Ona w sumie zaraz będzie śmierdzieć, więc <laughs> romantycznie całkiem. Jak znalazł, aby się oświadczyć. Dobra. Siadaj, Aria. Fajne kubeczki mają, nie? No ten, no chyba może trochę przesadziłam. Sorry, Imri. <laughs> Sorry. Wybacz mi. Dobra, czekajcie, zrobimy jakieś ładne zdjęcie, niech sobie mają. O, z takiego wieczoru superanckiego, romantycznego. Dobra, jedzcie sobie, jedzcie. O, kulinarną podróż po mieście, jedząc poza domem może się nauczyć... Aha, dobra. Do odkrycia zostało jeszcze... Wow, tu jak jeździ Kinga Gracz, patrzcie ją. Wow, ty to jesteś. A taka zła idzie. <laughs> Ten, ogólnie tak sobie pomyślałam teraz właśnie. Znaczy, dobra, no on się jej oświadczy. Fajnie. Tyle, że my nie mamy w ogóle znajomych, żeby zaprosić na ślub. <laughs> No taka jest prawda, słuchajcie. Taka jest okrutna prawda, że nie mamy nawet kogo zaprosić. Więc ona nie, ona śmierdzi. Weź to, wiesz co, idź póki on będzie tutaj podejdzie do tego, to umyj ręce ze 2 razy, żebyś nie przestała śmierdzieć. Więc jest taki cel, taka rzecz, że musimy trochę znajomych poznać, wiecie? Więc ja myślę, że na następny odcinek właśnie powprowadzę troszeczkę simów, poszukam w galerii, może nawet waszych jakichś simów, podejść tutaj razem. I właśnie poszukam w galerii i powprowadzamy troszeczkę simów, żeby oni się troszeczkę zaprzyjaźnili z jakimiś ludźmi, żeby jacyś ludzie po prostu tutaj przyszli. No i musimy wprowadzić jakiegoś fajnego faceta, z którym nasza Aria będzie miała romans, bo jak wiecie, no musimy tak zrobić, więc po prostu zmysłowy pocałunek. Myślę, że to będzie spoko. <laughs> O, drugi poziom charyzmy osiągnął z tego wszystkiego, słuchajcie. Ła! Gdzie ten zmysłowy pocałunek był? W rękę? <laughs> W rękę? Zaproś na noc? No tak, zaproś na noc do swego wspólnego domu, czemu nie? Pocałuj ją w policzek. Bądź romantisz, bądź romantisz. No dawaj. O czymś gadaj. O. Dobra, jedziemy z tym. Nie będziemy tutaj się, wiecie, ociągać. Czekajcie. O.
Przyjmie? Ale by było śmiesznie, jakby nie przyjęła, co nie? <laughs> O, czekajcie, ja im takie robię fotki w trakcie. Wow! Tak, tak, tak! Będzie wesele, słuchajcie, jak super! Zaręczyli się w taki zimowy, świąteczny czas. Zaręczają się, zaręczają się, super. A gdzie wy idziecie już? Każdy tak, zaręczyli się i każdy poszedł w drugą swoją stronę. Lep bałwana. Będziesz bałwana lepiła? Ja myślę, że to jest taki trochę kiepski pomysł, bo już jest, wiesz, tak jakby 23 i <laughs> może czas do domu, wiesz? <laughs> Tak, czas do domu. Aria, do domu proszę iść. A ty postanowiłeś umyć ręce? Nie, też idź do domu, mój drogi. Okej, oni wrócili do domu, położyli się spać. No i co? Ja chyba będę kończyć, bo w sumie cel na ten odcinek osiągnęliśmy, zaręczyliśmy się, trochę pograliśmy. I dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, czy chcecie takie dłuższe odcinki, czy raczej krótsze. Wolicie takie 20-minutowe, czy raczej takie ponad 20, typu bardziej do 30 minut dochodzące. Dajcie mi koniecznie znać, w sumie nie mam pojęcia, ile ten odcinek będzie trwał, ale no, dajcie mi koniecznie znać, czy wolicie takie krótsze, do 20 minut, czy takie powyżej 20. Dajcie mi znać. A ja teraz będę kończyć, także zaręczyliśmy się w następnym odcinku. Czeka nas już taki konkretny odcinek, bo myślę, że już będziemy się przygotować do wesela i właśnie będziemy sobie tutaj, ja poszukam właśnie dla Ari jakiejś takiej ładnej sukienki ślubnej, sukni ślubnej i ogólnie pomyślę jeszcze, gdzie ten ślub będzie i tak dalej, i tak dalej, bo dzisiaj przeglądając parcele publiczne, fajne widziałam parcele właśnie na ślub, bo chciałabym jednak, żeby oni w zimie ten ślub wzięli. Czekajcie, zobaczymy jak tutaj się... O, widzicie, w środę jest zimowa fiesta, więc ja myślę, że właśnie w środę zrobimy sobie weselicho i w zimową fiestę, w to święto. Więc mamy jeszcze tak naprawdę 3 dni, czyli niedziela, poniedziałek, wtorek na zdobycie przyjaciół, <laughs> żeby mieć kogo zaprosić. I ja właśnie powprowadzam parę osób, parę tutaj takich, powiedzmy, znajomych naszych tutaj milusińskich, ich pozapoznaję. I w kolejnym odcinku będziemy działać ze ślubem. Dobra, dzięki wam serdecznie za oglądanie tego odcinka, łapkę w górę, jak się podobało, no i do usłyszenia w kolejnych moich filmach. Buziaczki i pa pa!